Cześć, pojemniczków nie brali.
Good. This is big responsibility to be a captain of the team.
¿Cómo sabes que voy contigo?
Sí.
Jak tam prawa radio?
Turbina się pali. Życie.
Kamera
Rzucaj.
10. dzień obozu, co nie? 10. dzień obozu, lekki kryzys, kurwa.
Ale w końcu słońce wyszło, tak?
Ciepło się zrobiło, fajnie.
Chyba nie mają.
Tutaj mamy niebieskie niebo.
No i bardzo dobrze.
Tu słoneczko.
Pięknie. Powietrze czyste.
No. Uwaga, uwaga.
Spokojnie, spokojnie.
Ile to kosztuje?
Spokojna.
Spokojna! Nic się nie stało.
Ile to kosztuje? Nie no, by się wygiął mu ten plastik u góry tylko tam.
Ej, ej! Nie no, złap jest na pod... Zamknął daszek i tyle.
Chodźcie panowie, szybko zaczniemy.
Zegar.
Tak, oczywiście. Dawać, dawać. Panowie, prośba do was, bo dzisiaj jest ciężki, intensywny trening. Przyłożyć się, włączaj. Przyłożyć się do rozgrzewki. Podejść do tego panowie na poważnie, dobrze? Przy zmianach kierunku, przy takiej adaptacji gdzieś do tego boiska, bo będzie się dzisiaj paliło trochę.
Panowie, dobrze, dobra rozgrzewka.
Proszę bardzo.
Cofam kamerę, wszystko dobrze.
W końcu.
Jakub, bierzesz drużynę i rozbieganie, stamtąd się spotykamy.
W końcu robota.
Kamery.
Krzysztofa.
Koniec wakacji.
Pierwszy trening na obozie.
Dobre! Pozycja! Ajajaj! Pozycja jest! Dobre! Pozycja! Trzymaj! Dobre! Kurwa! Dobre!
Mimo, ciężko samo.
Shut up, okay.
Brawo, zbieraj! Okay guys, Rigi plus, Tommy, Maui, 0, Mats and Marco minus. Okay guys? Afternoon we have some different things. Remember what we want to do. Playing go is very important because tomorrow you will need this. Okay guys?
Adaś, no trochę cię pomęczymy ogólnie, nie? Zrobimy krótkie nagranie wideo, takie typowo pod prezentację. Wiadomo, zdjęcia. Po zdjęciach zrobimy taką troszeczkę rolkę w stylu stworzysz idealnego piłkarza, nie wiem, czy widziałeś coś takiego.
No, Adam, nadchodzi ten nowy etap w karierze twojej. Dzień dobry, szanowni. Gratulacje. Dzień dobry, Sławek.
Też gratuluję.
Gratulacje. Agentom jest fajnie, bo tylko można gratulować. To jest fajnie, że nie ma porażek.
No nie wiem.
Są? Zdarzają się? Najciężej ma piłkarz, potem rodzice.
Najciężej ma mama.
Mama, Nie?
to tak. Okej, patrzymy teraz na mnie. Okej. Jeszcze nie.
Gramy dalej. Zawsze Śląsk.
Znajdźcie dobre serce.
Nie ma.
Próbowaliśmy w poniedziałek, środę były tak.
Jak nie grał
To jest jeden. Gdzie ty idziesz?
Jak jeden? Prawa, prawa.
Jak Jak
Panowie, biegniemy sobie na środkowy.
Hop, hop, pierwsza pozycja. Jest, hop. Hop.
Szerszeń, zobacz. W tym było.
Ej, nie kopiemy! Idziemy! Mały!
Żółta.
Dawaj, dawaj.
No bo zimno ci będzie.
Leave the ball and we come back there. Come on, leave the ball, come on.
Szanowni Państwo, 23 stycznia 2026 roku na naszych termometrach, no minus 2 stopnie, ale ta odczuwalna temperatura, myślę, zdecydowanie niższa. Niemniej zapraszamy na mecz, który mamy nadzieję rozgrzeje nas, rozgrzeje też Państwa. Czwarty mecz kontrolny Śląska Wrocław w ramach przygotowań do rundy wiosennej Betclic pierwszej ligi. Dzisiejszym rywalem trójkolorowych będzie ekipa Rekordu Bielsko-Biała, a komentować dzisiejsze spotkanie będą
Kacper Karolczyk
i Marek Wadas. Znowu Samiec Talar. Samiec Talar, bardzo dobre podanie do Luki Marjanaca, ten wpada w pole karne i będziemy mieli jedenastkę. Świetne podanie Samca Talara, bardzo dobre zachowanie Luki Marjanaca, no i sędzia nie miał opcji, musiał wskazać na 11 metr. Bardzo ładna akcja, no i jeszcze raz niesamowite ciasteczko od Piotra Samca Talara.
Przemysław Banaszak wie, jak zamienić rzuty karne na gole. Pamiętamy spotkanie z Miedzią Legnica, a teraz
Jest gol, mamy 1-0, Przemysław Banaszak wpisuje się na listę strzelców. Będzie schodził na lewą nogę, Samiec Talar już zagranie w pole karne, jeszcze tam uderzenie i będzie drugi rzut karny, faulowany tam Jehor Matsenko.
Banaszak czy Kaczorowski? Banaszak tym razem w lewy róg i pewnie podwyższa prowadzenie na 2-0.
Musiał wycofać do Linaresza, ten dośrodkowuje, Samiec Talar przedłuża, tam jest doskonała szansa, jest Patryk Sokołowski, no i tutaj ręce same składają się do oklasków, no bo to była naprawdę bardzo dobra akcja. Teraz Halimi cały czas wysokim pressingiem, to się udaje, dobra praca Halimiego, jest w środku Piotr Samiec-Talar, do niego zagranie Samiec-Talar, Niewiarowski i mamy 4-0. No znowu fenomenalnie to wszystko wyglądało, akcja jak po sznurku, Halimi otwiera Niewiarowskiego, wpada Niewiarowski w pole karne, ale tam zabrakło troszeczkę precyzji w tym wszystkim i tym oto akcentem kończymy to spotkanie. Śląsk Wrocław w pewnym i bardzo dobrym stylu wygrywa z Rekordem Bielsko-Biała 4-0 po dwóch bramkach Przemysława Banaszaka i jednym trafieniu Patryka Sokołowskiego oraz Wiktora Niewiarowskiego. Za dzisiejszy dzień dziękuję Państwu.
Kacper Karolczyk
i Marek Wadas. Dziękujemy serdecznie za oglądanie transmisji i do usłyszenia. Śląsk wygrywa z Rekordem Bielsko-Biała 4-0. Z nami Mariusz Malec. Mariusz, no wiadomo, mecz towarzyski w ramach przygotowań, nie ma co przesadzać, ale z drugiej strony pewne zwycięstwo, czyste konto, myślę, takie przyjemne piątkowe południe dla Was mimo wszystko, no bo chyba wyglądało to, że wszystko poszło zgodnie z planem.
No tak, okres przygotowawczy, mecz towarzyski, ale przygotowujemy się do ligi. Ciężko trenujemy, dobrze, ten tydzień gdzieś tam już lepiej to wyglądało, gdzieś na treningach fajnie to już coraz lepiej gdzieś tam pracowaliśmy, wyglądaliśmy i przełożyliśmy to na mecz, w końcu gdzieś tam na zero z tyłu i strzeliliśmy trochę też tych bramek, więc możemy być zadowoleni z tego meczu, ale jeszcze dużo pracy przed nami do ligi, 2 tygodnie, więc powoli się rozkręcamy i mam nadzieję, że na ligę będziemy już gotowi.
No właśnie, trochę inne ustawienie dzisiaj i też w tym ostatnim meczu z Podbeskidziem mam wrażenie, gdzieś momentami pojawiała się gra wahadłowych, dla ciebie jako dla obrońcy to jest lepiej, gorzej czasem grać trójką z tyłu?
Nie, dla mnie to jest dobre, gdzieś tam musimy mieć jakieś też inne rozwiązania, bo liga wie, jak gramy i gdzieś tam już się pod nas ustawiali, więc fajnie, że coś nowego wprowadzamy i na pewno jest to jakaś alternatywa. Zobaczymy, co trener wymyśli na pierwszy mecz ligowy, ale gdzieś tam ćwiczymy inne rozwiązania i z treningu na trening wygląda to coraz lepiej, więc zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
Jasne, jeszcze tak na koniec, trzeci ten tydzień przygotowań kończymy tutaj w Polsce. Jak ty fizycznie się czujesz? No bo na pewno wymagające, no i ta zima w tym roku w Polsce wyjątkowo, wyjątkowo zimna, że tak powiem.
No tak, ale robimy swoje. Wiemy, że ten okres przygotowawczy to nie jest przyjemność, tylko ciężka praca i staramy się to wykonywać. Gdzieś tam trener Kapelan dba o to, żeśmy trochę biegali. Jest zimno, ale od początku jest mocne tempo, więc szybko się rozgrzewamy i gdzieś ta temperatura nie przeszkadza, ale tak mówię, no jest okres przygotowawczy, musimy ciężko popracować i na pewno ten okres wykorzystujemy.
Okej, patrzymy na mnie.
A pokażę. Uśmiechnięty, pijesz sobie, łapię sobie grzyba.
A może, żeby było naturalniej coś tam jednak wlać?
Chcesz wlać ci coś, kawę?
Co byś chciał?
Espresso?
No wodę!
Nie musisz puszczać oczka, ale oczka nie musisz puszczać, ale bądź uśmiechnięty.
No właśnie.
A chcesz coś ci wlać wody?
No. Tylko po prostu piję i tyle.
I uśmiechnij się, nie?
Patrzysz się na obiektyw, uśmiechasz się, łyczek, uśmiechasz się i tyle, nie?
Grzybiela mocnego wziąłem, co? Za grubo poszło, chyba.